Te, tak, teraz idziemy zwiedzać jakieś truskawkowe miasteczko. Dziś jeszcze po trasie jakieś truskawkowe miasteczko idziemy zwiedzać. Zobaczymy, co tu się dzieje.
Truskawki, wszędzie truskawki.
Wszędzie truskawki, same truskawki.
A to nas chce tu, bo to wino przyprowadzi.
O. Co zwinął? Jezu, zobaczcie, co tu się dzieje. Tu są miliony dzbanków na górze. I truskawki pod wszystkimi postaciami. O, można próbować?
To jest z alkoholem.
Można, pró- można próbować?
Pyszne. Tak.
O.
Może się najeść i podziękować.
Dżemiki?
Pyszne.
Aha.
To jest z alkoholem chyba. Dobre, spróbuj.
To muszę przerwę zrobić, muszę spróbować. Degustację zrobić. A tu mam dżemik truskawkowy z alkoholem. Ciekawe, czy jest chleba, tylko nałóż dżemu, polisz i chleb odład.
cztery dziewięćdziesiąt za dziewięć, cztery pięćdziesiąt.
Jeden chleb na dziesięć smaków.
Jeden chleb na dziesięć, smak próbuj wszystkiego. To jest?
Co to jest, pokaż?
Śliwkowy.
Jak?
Plum.
A, Pflaumen. No właśnie, to spróbuję to Pflaumen.
Tu mango.
To, to jest coś w rodzaju powideł.
No, a kto mi będzie nakładał?
Powidła tak się nazywały kiedyś.
Proszę, wuj.
A to co to jest?
To jest truskawka i, o przepraszam, no.
I co?
Rabarbar. Truskawka z rabarbarem.
No mam. Ale takie.
Truskawka z marakują. Nie czuć?
No to... Nie trochę.
Najlepsze z alkoholem. No.
To jest truskawka z limonką.
Tak. Jeszcze?
To jest z wanilią chyba, tak?
Nie, nie, ja tylko oblizuję. Yy.
Po polsku.
Yy, ajerkoniak czy...
No, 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 to tutaj właśnie to.
Ajerkoniak. Trus truskawki z ajerkoniakiem. Tutaj poproszę. Pani mi nałożyły, że całą łychę. Dużo, dużo.
A tu nie ma tostu?
Dużo poproszę, dziękuję.
Z alkoholem jest najlepszy.
Mhm. Dobry. Z alkoholem też poproszę.
Rybka przecież jeszcze mamy, zjedliśmy z tych trzech.
Dobra. Po degustacji truskawek idziemy jeszcze dalej zobaczyć. Tu zabawki. Wszystko truskawkowe. Ja na te dzbanki cały czas. Niesamowita ilość tych dzbanków. No ale przechodzimy już do poziomu. Nie wiem, gdzie ta moja wycieczka zginęła. Idziemy dalej na sklep.
Też czekolada dzisiaj kosztuje.
Czekolady takie. To jest z orzechami.
Ile ona kosztuje?
Nie wiem.
Popcornem wow.
Pięć.
No.
Pięć. Cztery dziewięćdziesiąt pięć.
Wy jesteście autem czy samolotem? Aha. No nie no, tam tak
Do samolotu byś mógł nabrać tych swoich. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to są naprawdę miliony tych dzbanków. Zobacz. Wszystkie ściany na górze są wyłożone tymi dzbankami.
Się kręci tu ludzi. A gdzieś lał? Tam na zewnątrz? Ogrom, nie?
I tu są całe farmy truskawkowe i te wszystkie produkty to oni sami produkują. Napoje truskawkowe różne. Czemu? O. Co tu zajadacie?
Wożą ci po kanałach.
Co tu zajadacie?
Zatrzymują się.
Lipy.
Co?
Lip.
A ja to bym tą łychą od razu wziął. No. Dlaczego nie mówisz, Bożenka, po polsku?
Ale słuchajcie, na tym Madagaskarze teraz.
Uwaga. A tu jeszcze jest musztarda truskawkowa.
Z figami.
Bierze się takiego.
Hier kannst du auch probieren.
Nee.
To jest dobre.
Das ist hier
Pesto.
Senf.
O, barbecue.
Barbecue.
Mm. Barbecue. Musztard. Dobry.
Tutaj co jest? W tych słoikach?
No przyprawy. Wszystko przyprawy do dipów, do sałat.
Przyprawy?
Tam była musztarda przepyszna.
Musztardę próbowałem właśnie, jadłem teraz.
Bardzo dobra.
O, a tu ogóry niemieckie, a to chyba nie są małosolne. Nasze polskie ogórki małosolne są chyba najlepsze. Tu jest wszystko truskawkowe. Nawet już jakieś truskawki grają na bębenkach. Nie wiem, co w środku jest. No to sklepik z pamiątkami. Mhm. A tu takim traktorem można się przejechać po całej farmie. Idziemy jeszcze tutaj zajrzeć, co tu jest. I tutaj też kolejny sklepik z truskawkami. Różne dżemy, wyroby, powidła. No dobrze. Idziemy szukać naszej wycieczki, z powrotem wracamy. Dzisiaj szukacie?
A ona chce zdjęcie na traktorze.
Na traktorze? No to wszystkie na traktor.
No.
Czy ty zauważyłaś, że nie masz powietrza? Masz kapcia.
No.
I w stodołę wjechała. A tu jest traktor, wjechał do stodoły. Wjechał do stodoły, a gdzieś tutaj wystaje. O! I tu jest druga część.
Wjechał w stodołę. A tam pranie się suszy, gacie. No i tara i balia stara. A tu zabawa dla dzieci. Zjazd na wycieraczkach. No ale my chyba jeździć nie będziemy na tym, bo trochę za dużo jesteśmy. Plan całego miasteczka truskawkowego. Gdzie jaki sklep jest, co jest. Idziemy zobaczyć. Zwierzątka są.
Mortis, idź tam! Mortis, idź tam, albo cię zabiję. Mortis!
Nice. Ładne świnki? Podobają ci się? No. Jeszcze kuski. Fajnie. O, może sosy do sałatek, co?
Nie, to jest ajerkonia.
O, konia. No dobra, na wieczór może być. Ale tu jest, tu jest truskawkowy ajerkonia.
E, za dużo ma cukru. Truskawkowy, jajeczny i jakiś kakaowy.
O Jezu, i nie bierzesz?
Nie.
Na wieczór by się przydał taki. Ten.
Nie.
Dobry by był. No i to wszystko z kolejnej wyprawy z miasta truskawkowego.
Wszystko, co się kojarzy z truskawką, tu można dostać.
Wszystko. I sosy. I te.
I piwo, i wino.
I piwo, i wino truskawkowe, i przyprawy różne.
Też truskawkowe.
Też też. Same truskawki. O. No a co kupiłaś?
No nic nie kupiłam, no co ja miałabym kupić.
Idziemy, szukamy. Ale truskawek z grilla to jeszcze nie jadłem. Jedliście truskawki z grilla? Bo grill napalony. Jakie grzyby ładne. Placki ładne truskawkowe.
Monarchią we wtorek obsady sędziowskiej drugiego środowego półfinału Anglia-Holandia jeszcze nie ma.
Tam jest parking dalej.
No park.
Witamy ponownie. Dzisiaj jesteśmy w miasteczku jakim?
Koserow.
Koserow. Idziemy na molo.
Idziemy prawdopodobnie, tu jest jakieś piękne molo. No i oczywiście zaraz wam wszystko pokażemy, to piękne molo, ale prawdopodobnie to jest w nocy dopiero piękne, oświetlone.
Zaraz się okaże.
No ale do nocy nie,
Drugi raz nie będziemy przyjeżdżać, musimy zobaczyć teraz.
nie będziemy czekać do nocy. Pokażemy wam tak, jak jest w tej chwili. Trudno. No, po ilości rowerów widać, że tu chyba będzie ludzi full na tym molo. Same rowery. Oho, uwaga, uwaga. Bożenka grzebie, co?
Nie.
Nie ma nic ładnego.
No jest, ale...
No, zobaczcie, jak sobie Niemcy odpoczywają.
To ma tego naszego całego włożenia.
Muzyczka gra.
Jak dla jednej osoby to tak.
O.
W nocy to wszystko świeci, jest naprawdę, efekt jest oszałamiający tutaj.
Pamiętam właśnie na obozy harcerskie, jak przyjeżdżałam nad morze, to takie falochrony właśnie były.
Tak, tak. A tamte, przecież te mola, co są tam koło nas, te trzy mola po kolei, jedno za drugim, też są galantem.
Chodziliśmy po... No.
Tylko że... Yy...
No ale fali w ogóle nie ma tutaj, zobacz.
Byliśmy w tych strojach też na molo.
Aha, to tam te w Niemczech są większe, wiesz? U nas Radisson, jak budowali, tam gdzie mamy sklep, to tam było takie założenie, tylko że wiesz, jak to w Polsce, nie? Że oni budują nam molo, takie najdłuższe na Bałtyku miało być. No oczywiście, kurwa, hotele pobudowali, apartamenty, mola nie ma. A teraz to się yy, zastawiają tym, że, że wiesz, że po co nam molo, skoro są trzy po niemieckiej stronie, jak pole, to miało być po polskiej stronie atrakcja.
No elegancko. Ładna plaża. Falochrony. Tutaj porobiony taki tarasik.
Zostali.
Ale parawany widzę po niemieckiej stronie też są modne.
No.
O, tam jaka pani daleko wypłynęła. Ciekawe, czy umie.
Ale tu jest bezpiecznie w tych falochronach.
Ale algi, algi, jakie są?
Ale zielona woda. Zobacz, jaka zielona woda.
No ale o, wiesz, bo to kwitnie, jak y, temperatura wzrasta tutaj. Tutaj trzy, trzy niemry zmarły y, od tych alg trujących.
Nie żartuj.
Tak. Po, niemie- po polskiej stronie nie było, ale po niemieckiej, no.
No i zakręt na molo. Skręcamy w drugą stronę.
No to mrugie też możesz chyba.
Ale ciepło się zrobiło, zobacz.
No lato w sumie. To ciepełko.
To czas najwyższy z tą temperaturą, bo kusza to pogoda. Wiem, że kupiłem sobie przecież ten skuter. Gdzieś tam są bardzo fajne kamerami.
No, tu macie nazwę tego mola. Jesteśmy, doszliśmy do samego końca. No i tu są takie fajne schody. Można sobie ładną fotkę zrobić. A tu jakieś dzwony są. Nie wiem, co to za dzwony. Kosze, można się poopalać na końcu. No i tu jakiś soldat jest. Rzut oka na Bałtyk, ale spokojne. Fali zero.
No to wiesz, komunikacja żaden problem. I on mi załatwiał tego gościa wszędzie.
No ładnie też tutaj.
A że on wymyślił, no to tam wzięli, oni go tam, wiesz, te, gdzieś tam coś było potrzebne do armii w związku i kurwa zniknął.
Nie powiem.
Załatwiłem.
No i to wszystko.
No już.
Podobało się molo?
Dobrze, że mam synka swojego Igora jeszcze to wiesz.
Bardzo ładne. Pogoda piękna, nie ma wiatru, jest słoneczko.
Dobry dzieciak jest.
Cudnie.
Rybka.
Tylko szkoda, że się nie świeciło to molo.
Cudnie. Trudno. Może innym razem.
No nie, ale w nocy jest efekt nie powalający naprawdę tego mola.
Może, może w nocy przyjedziemy, dokręcimy.
No.
Tak.
Na jaska. Bye.
Bye.
No i słuchajcie, wróciliśmy wreszcie do Polski. Jesteśmy, granica państwa. Rzeczpospolita Polska, wita.
Słuchacie, bardzo fajnie, miło się
Świnoujście.
bardzo fajnie, miło się to składa.
Jesteśmy w domu.
Jest także w Szczecinie, ponieważ trwają urodziny tego miasta, a jakże na Różance mieszczę się.